Słuchają Państwo Poranka Dwójki. Dziś w studiu gość Piotr Fronczewski. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo miło, że pan nas odwiedził. Spotykamy się przy okazji mm, książki, opowieści, opowieści o panu, trochę opowieści, nawet nie trochę, opowieści o teatrze, o miłości, o Bogu także, o motoryzacji. Dużo w tej opowieści anegdot, poczucia humoru. Trudno się było panu zdobyć na te, na to wyznanie?
Troszkę, troszkę tak. Ja przyznam szczerze, że bardzo długo broniłem się przed książką, ponieważ uważam, i to, to, to nie jest żadna kokieteria ani konfabulacja, że ja nie, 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 nie zasługuję specjalnie na książkę. Tak mi się wydaje, a nawet mi się tak nie wydaje, tylko to wiem. Mam taką naturę, która, która jest daleka od jakiejś autopromocji, takiej potrzeby opowiadania o, o życiu, o świecie. Poza tym bierze się to również stąd, że jestem przekonany, że nie, nie mam specjalnie nic odkrywczego do powiedzenia e, światu i ludzkości. <laughs> I unikałem. Pojawiały się jakieś zaproszenia, rzeczywiście jakieś takie projekty, <clears throat> ale był taki czas, kiedy nastała epidemia pisania książek przez, przez różnej, <laughs> przez różnej maści artystów, celebrytów.
No właśnie, dzisiaj to już wszyscy są pisarzami.
Pojawiła się właśnie tak, ze wszelkimi cechami epidemia, również benefisów, jubileuszów, <laughs> uroczystości.
Mhm.
Byłem z daleka od tego i tak dosyć krytycznie patrzyłem, ale uległem, poległem.
No ciekaw jestem właśnie, co się stało, bo rzeczywiście jest tak, że wszyscy <clears throat> dzisiaj jesteśmy pisarzami. Ja przy całym uwielbieniu absolutnym do pana nie miałem przez moment nawet takiego poczucia, że to będzie kolejna, kolejna z cyklu spowiedzi właśnie gwiazd. Ta, ta rozmowa z Marcinem Mastalerzem to jest naprawdę świetna literatura i bardzo wciągająca, ale co pana skłoniło, żeby się przełamać?
Pan jest bardzo łaskawy. <clears throat> Ja myślę, że to, to jest prosta historia. Bardzo przyzwoite, markowe wydawnictwo, bo Znak. Um, I pierwsza, pier, pierwsze sesje odbyłem z kimś innym. Um, I nie udało się to. Otrzymałem tekst do, do autoryzacji i po, po, po paru stronach zorientowałem się, że to nie ma nic wspólnego ze mną. Myślałem, że już mam święty spokój, no ale wydawnictwo jakoś się uparło i zaprosili do rozmowy kogoś innego. I ten ktoś inny wydał mi się nie, niezwykle ciekawy, interesujący.
Żeby nie powiedzieć zachwycający, bo pan Marcin Mastalerz, on był swego czasu wiceszefem Newsweeka, później napisał książkę Miasto czterdzieści cztery. Jeszcze jedną o jakimś takim samotnym podróżowaniu przez Atlantyk ze swoim bohaterem. <clears throat> Ale co mnie zaciekawiło naprawdę, to to, że państwo Mastarze, Mastalerzowie zaadoptowali trójkę dzieci z domu dziecka. I to, to mnie zelektryzowało i takoś, jakoś tak ustawiło frontem po prostu do Marcina. No bo to niezwykła decyzja, wybór, odpowiedzialność, cóż za gigantyczna zupełnie. I wydał mi się kimś wartym przynajmniej chociaż jednej rozmowy. Ale rozmawiało nam się przyjemnie, jeździłem do niego. Państwo Mastalerzowie mieszkają za, poza Warszawą, jakieś siedemdziesiąt kilometrów. <clears throat> Na skraju lasku, prawie dookoła pola. Zaczęliśmy rozmawiać gdzieś tak wczesną wiosną, marcową porą. To trwało pewnie ze trzy cztery miesiące, w odstępach oczywiście. Także przeżyłem na wsi wszystkie prawie, prawie pory roku, bo przedwiośnie, wiosnę i lato na koniec. A przy autoryzacji środek lata gorący, upalny. I bardzo fajnie, bardzo fajnie się rozmawiało. Wie pan, jak to jest z rozmową, rozmowa się musi udać. Poza wszystkim innym. I rozmowa, która jest no, żywym planem, jest, jest takim spotkaniem przy okazji, patrzeniem sobie w oczy, reagowaniem na siebie, jakaś, tworzy się jakaś atmosfera, jakiś klimat, a papier jest zimny, chłodny, sztywny. I żeby tę rozmowę później zmieścić na papierze i ona, żeby ona również miała jakąś temperaturę, <clears throat> no to już jest sprawa talentu. I Marcin okazał się posiadaczem <laughs> talentu i
To jest niewątpliwie sprawa talentu Marcina Mastalerza, to jest niewątpliwie sprawa jakiegoś też poety, filozofa, który w panu drzemie, bo gdzieś mówiąc o tym, że, że, ta, że ta literatura to naprawdę jest literatura, która wciąga i ta temperatura jest jak najbardziej gorąca, zróżnicowana, to, to tak właśnie, tak właśnie jest. Pan myśli o sobie czasem, że jest właśnie trochę poetą, trochę filozofem, bo ja kiedy myślę, kiedy myślałem o Holoubku, o nim się mówi często, pańskim mistrzu, o którym wspomina pan również w tej książce. O nim się mówiło, że to jest aktor intelektualny, a mnie się czasem wydaje, że, że on był trochę właśnie filozofem, który gdzieś wybrał zawód taki.
tak, przylgnęła do niego taka łatka, jak to się mówi, aktora <laughs> intelektualnego, z czego on się, z czego on się strasznie śmiał. <laughs> Był, ale był takim, na mój gust, takim mędrcem teatralnym, takim filozofem teatru.
Pan trochę jest też filozofem, trochę poetą?
Poetą na pewno nie, nie mam takich zdolności, takiego talentu, Bozia poskąpiła, ale mam taką skłonność do, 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 do refleksji. I oczywiście z upływem czasu mi się to jakoś nasila. A zresztą od początku coś takiego mi towarzyszyło. <clears throat> Nie wiem, czy to ja na, na, na podstawie lektur, które gdzieś tam po drodze próbowałem czytać, czy po prostu taka natura, taka obdarowany taką naturą zostałem w, w tonacji mollowej w dodatku, co nie, nie, nie sprzyja wesołości i <laughs> wybuchowym, ekstatycznym <clears throat> radościom.
Mhm.
A to całe moje buffo w, w moim doświadczeniu zawodowym no jest właśnie próbą takiego kontrapunktu, jak gdyby takiego balansu, żeby no, nie zwariować od nadmiaru smuteczków, melancholii i różnych <laughs> za, zadumań.
Mhm. To też chyba y, coś jest takiego, <clears throat> że aktorstwo w tym czasie y, i ludzie, którzy się para, pa, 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 parali wtedy teatrem, teatr tamtego czasu, lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych trochę też. Y, Ja się ciągle zastanawiam nad fenomenem tamtych czasów y, i fenomenem tamtego teatru. Jak to się stało, że, że, że wtedy ludzie wisieli na żyrandolach, owacje trwały po kilkadziesiąt minut, ludzie, i, i ludzie łaknęli tego teatru, łaknęli tego słowa. Jak to jest możliwe, że to tak szybko się e, odwróciło zupełnie? To był jakiś uboczny skutek tego systemu, który był chory, a czasem chore rzeczy rodzą coś pięknego i może to było właśnie tak z teatrem?
Ja, ja myślę, że, ja myślę, że coś z tego, o czym pan wspomina, o czym pan mówi, <clears throat> rzeczywiście miało miejsce. Bo rzecz była usytuowana w czasie, prawda, w okolicznościach, w sytuacjach, w przestrzeni, która, w której teatr był rodzajem takiej, no wydawałoby się, jakimś azylem był, jakąś taką zatoczką, taką błękitną laguną. A poza tym no, dużo uboższy był rynek wszelkiej rozrywki, czy rynek performance'u, nie wiem jak to nazwać nawet. <clears throat> Tak, był uboższy, a poza tym teatr, tak jak sobie przypominam jakoś, był takim bardzo szczególnym, swoistym miejscem spotkań.
Bodźców było po prostu nieco mniej.
Oczywiście tam, kiedy się pojawiał tekst wyrazisty pod względem treściowym, pełen odniesień, aluzji, ale wtedy wszystko potrafiło być aluzyjne. Pamiętam Caligula Camus, którego graliśmy w, w teatrze e, dramatycznym, zresztą z tatą pana Markiem Obertynem. To były spektakle grane już w stanie wojennym, ponieważ premierę mieliśmy tuż przed ogłoszeniem stanu wojennego i ten spektakl stał się wieczór w wieczór jakąś manifestacją poparcia, zgody, solidarności, jedności. A jak wiadomo, sztuka opowiadała o, o takim dyktatorze jakimś gdzieś na południu Europy mieszkającym.
Mhm. Bardzo, bardzo dawno temu.
I, i bardzo <laughs> dawno temu, ale okazało się niezwykle czytelnym, rozpoznawalnym.
Miał pan poczucie, że wtedy jest bliższy, że tamte czasy i tamten teatr i wtedy pan w tym teatrze był pan bliżej, rzeczy, miał większy wpływ na tę rzeczywistość, takiego, takie poczucie wypełniania jakiejś misji, kształtowania rzeczywistości?
Być może coś takiego, coś takiego było. W każdym razie reakcja była o wiele bardziej wyrazista ze strony widowni, o wiele bardziej emocjonalna, e, widoczna, dająca się rozpoznać e, i stwarzająca takie, takie wrażenie no, bardzo głębokiego porozumienia i tego, że jesteśmy po jednej stronie i myślimy w podobny sposób.
Mhm. Mhm.
Na pewno teatr taką oczyszczającą, katarktyczną, katar, katarzystyczną chyba <laughs> funkcję pełnił.
Mhm. Więcej, bliżej człowiekowi było do człowieka też mam wrażenie. W tamtych czasach, czego najlepszym dowodem jest ta, ta masa anegdot, które oprócz tych wspomnień osobistych bardzo opowieści, też o Bogu, o rodzinie, o matce, o miłości, o żonie.
Tak,
Mnóstwo anegdot, które ja znam, jak pan się zapewne domyśla. Część z nich znałem, na części z nich się wychowałem i strasznie tęsknię do tego poczucia humoru, bo to był czas, kiedy codziennie przychodziło się z nową anegdotą. Ja tak mówię o tych czasach, jakbym je znał, ale to jest taki powidok bardziej.
tak. Ale to była kwestia towarzystwa. Towarzystwa, do którego my młodzi byliśmy, byliśmy dopuszczani, ale ci młodzi również zaczynali to towarzystwo tworzyć i być, być w nim, być jego członkami owego towarzystwa. Innego rodzaju relacje w ogóle były między ludźmi, wydaje mi się, były innego, inaczej wyglądały przyjaźnie, inaczej wyglądało koleżeństwo. To była teatr, a w nim aktorzy skazani są, że tak powiem, na towarzystwo, ponieważ nie ma nic ważniejszego niż, niż towarzystwo w tym zawodzie. W tym takim dziwnym zawodzie, gdzie ludzie e, nagle wchodzą w jakieś relacje z często obcymi sobie ludźmi, z którymi się później zaprzyjaźniają, kolegują, wzajemnie e, okazują sobie sympatię czy szacunek, ale stają wobec siebie w sytuacjach trudnych czasami, należących do, do ludzkiej intymności, do, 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 do kameralności. Nie wiem, Świadkowie są niemile widziani. E, tym niemniej, no ten zawód ma taki, stawia taki, taki, taki dyktat, tworzy i jeżeli się chce go wykonywać, to trzeba próbować te bariery w sobie, wstydliwości, w które ja jestem wyposażony w nadmiarze, <laughs> niestety, pokonywać.
Nie, nie, nie ma, nie ma teatru, nie ma, nie ma nawet monologu bez dialogu, prawda? I to gdzieś przenosi się, przenosi się na sferę prywatną.
Oczywiście. A wracając do tego, o czym pan wspomniał, że to takie varieté, różnorodności, takie ryż rozmaitości. <laughs> I ja wyszedłem z takiego założenia, że jeżeli już nie miałem odwrotu od tej, od tej rozmowy i od tej, od tej książki, to wydawało mi się, że jest sens rozmawiać otwarcie i szczerze. Um, to znaczy nie mam poczucia, że ja tutaj dokonałem jakiegoś striptisu, jestem w negliżu, <laughs> ale wydawało mi się, że, że jest sens, jeżeli już mówić z poważnym człowiekiem, z poważnym partnerem, to rozmawiać właśnie w sposób rzetelny i nie konfabulować, nie zmyślać czegoś, nie próbować kokietować i podlizać się przyszłemu czytelnikowi, tylko mówić nawet no wprost, po prostu, mm, używając brzydkich słów.
Broń Boże.
<laughs>
Jest ich tam parę. To też anegdota. Bez nich się ciężko jej, jej zrodzić.
Tak.
Miał pan takie trochę poczucie katarzis, jak, jak skończył pan te rozmowy? Jak gdzieś wyczułem na, w ostatniej stronie, nie wiem, czy ulgę, czy właśnie katarzis.
I nie, ja się tylko zastanawiałem, ponieważ to było w czasie rozciągnięte prawie trzech miesięcy, czy nawet więcej. Ja później już nie wiedziałem, jak nasze rozmowy wyglądały i czego dotyczyły. Tym niemniej ja, ja mam taką, no niestety, przy, przy, przyrodzoną jakąś... E, przede wszystkim składam się z wątpliwości. I to dotyczy sfery zawodowej, jak również cywilnej, tego wszystkiego, co nazywamy życiem.
No jest pan filozofem.
<laughs>
Jest pan filozofem, to można nawet e, o, o, o poważnych kwestiach. E, ja, proszę pana, jestem raczej człowiekiem niewiedzy niż wiedzy. Więcej nie umiem niż umiem, więcej nie znam niż znam, więcej we mnie wątpliwości niż pewności, więcej poszukiwania niż znajdowania i tak dalej, i tak dalej. No.
I to jest prawda, to jest prawda. Mam, ta, mam taką naturę, no po prostu. Nie zamierzam już z tym walczyć, bo to nie ma sensu. Poza tym już niewiele czasu zostało, więc może warto się zająć czymś innym.
No niech pan tak nie mówi.
<laughs> Nie, ja mam świadomość taką, że to jest ostatnia prosta, no.
A czym się, a czym się pan zajmuje? Bo jeszcze jest, bo, bo jeszcze są także pańskie pasje, o których pewnie niektórzy z państwa wiedzą, takie jak motoc- mo, mo, motoryzacja. E, to też są jakieś jakoś pasje związane, mam wrażenie, z tymi latami sześćdziesiątymi, siedemdziesiątymi. E, takie pasje wolnościowe.
No tak, tak.
Żeglował pan też?
Słucham? Nie, niestety nie.
Żeglował pan też? Nie. Do tego kompletu.
Z, ale Gdybym, gdybym miał taką okazję i potrafił to robić, bo to sztuka żeglowania jest przecież, <clears throat> to byłbym pewnie takim długodystansowym, samotnym żeglarzem.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Natomiast tak, no to, to wszystko, co jest właśnie motocyklem, koniem ja, i, i sztuką dosiadania i jednego, i drugiego, jest, a urodziło się to we mnie, no, kiedy jeszcze krótkie portki niemalże nosiłem. Byłem dzieckiem.
To z westernów się wzięło?
Ja myślę, że tak.
Bo jak po- wspominam mo- mojego dziadka, to, to były głównie westerny, to gdzieś się chyba przeniosło.
<laughs> Haha, z całą, no z całą pewnością. I to, to, to były filmy fantastyczne przecież. Fantastyczny świat odważnych, silnych, mężnych mężczyzn, czasami o gołębim sercu, <clears throat> ale walczącym o swoją rację, o prawdę, o honor. O... Także to, to był faj, faj, fajny świat, zwłaszcza w tej naszej szkarlatynie, szarówce i beznadziei.
No, na tej szarej kartce można było czasem narysować więcej niż na takiej kartce, która jest dzisiaj.
Otóż to.
Pstrokatej. Tak się jeszcze zastanawiam się, bo myślę o tej wolności, o tym jak się wsiada na konia czy na motor, choć na motorze nigdy nie jeździłem, to się jedzie nie po to, żeby gdzieś dojechać, ale to też trochę jest tak, że trochę się też ucieka. Czy nie?
No troszkę tak. Troszkę pewnie tak, ale ta wolność ma w sobie coś z ucieczki. Um, tak samo to, to mi się tak kojarzy, kiedyś zastanawiałem się nad tym, bo, bo, bo takie miałem w życiu mm, doświadczenia właśnie samobójcze, co jest, co zawsze człowieka wbija w ziemię, czyni go niemym w ogóle. Ale tak zastanawiam się, że to jest rodzaj ucieczki właśnie, to samobójstwo, ku jakiejś wolności, od tego, co, co jest nieznośne, ku temu, co jest nieznane, ale ma to wszelkie cechy właśnie ucieczki.
Mhm. Chętniej pan patrzy,
Może zbawiennej czasami, nie wiem, tego już nie, nie umiem ocenić.
chętniej pan spogląda w przeszłość. O przyszłość nie pytam, bo czytałem książkę, wiem, co pan myśli o planach na przyszłość. Na, pa, chętniej patrzy pan teraz w przeszłość czy na teraźniejszość? I jaka ta teraźniejszość?
W teraźniejszości uczestniczę siłą <laughs> logiki sytuacji. Natomiast
Siłą rzeczy nie mamy na to wpływu.
<clears throat> natomiast w przeszłość tak, coś mi się od, odkleja w głowie, takie, otwierają się takie małe okienka z widokiem na przeszłość i one są na ogół, oczywiście po drodze mnóstwo błędów, klęsk jakichś i, i drobnych świństw <laughs> i w stosunku do siebie, i do, w stosunku do najbliższych. Ale przyznam szczerze, że, że, że w tę przeszłość patrzę z takim, z pewnym sentem, sentymentem właśnie i z takim pogodnym raczej uśmiechem.
Mhm. A na swój tekst wymarzony teatralny, który gdzieś może... Tych tekstów wymarzonych to było kilka, ale też w tej książce wspomina pan o tym, że Że szuka pan tekstu i właśnie tekstu współczesnego, nie, nie lira.
No tak.
Nie, nie chce pan być lirem.
Nie, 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 nie chcę. E, tak, no tak, ja, ja jestem człowiekiem pozbawionym chyba marzeń już w tym wieku, ale tak mi się ckni jakoś i tak wyglądam za takim współczesnym.
Tak za tej kurtyny pan spogląda.
<laughs> Tak, to jest, to jest zdjęcie zresztą z przedstawienia Ja, Feuerbach, stąd tytuł, przed którym się broniłem, ale który później zaakceptowałem, bo to pomysł Marcina.
Mhm.
Um, a mówiliśmy o, o tekście, tak.
O tekście współczesnym.
No chodziłoby najprościej mówiąc, to, o czym zresztą chyba wspominam, że żeby stanąć przodem do przodu i powiedzieć coś ważnego, coś istotnego, coś, co by ludzi może zainteresowało, byłoby może na swój sposób mądre, potrzebne komuś.
Wie pan, że pan tą książką też powiedział tych rzeczy parę. Ja nie, nie jestem w stanie, no nie, nie śmiem wręcz w ogóle y, okazywać zdziwienia pańską skromnością, bo, bo jest pan połączeniem Ala Pacino w moich oczach, Beatlesów, jeszcze pewnie gwiazdy sportu i <laughs> paru osób.
Boże mój,
I jestem przekonany, że <laughs> bardzo proszę, jestem przekonany, że ja nie jeden ja tak myślę.
będę się powoływał na tę rozmowę.
A kasetę z Franka Kimono, którą kiedyś miałem i która przestała już grać po jakimś czasie, też pamiętam, więc tej, tej skromności tej skromności nie do końca rozumiem, ale ta książka z całą pewnością, e, bardzo bym chciał zobaczyć pana w takim spektaklu wymarzonym i we współczesnym tekście, ale ta książka jest, jest również taką opowieścią e, wartą tego, żeby do niej zaglądać, żeby e, ją czytać.
<laughs> Historyczna postać.
Jakim pan jest dziadkiem?
<laughs> Dziadkiem?
Czyta pan? Pan ma wnuczkę, przepraszam, czy, czy wnuka?
Nie. Wnuczka, wnuczka, dziecko siedmiu, prawie ośmioletnie, dziecko z piekła rodem.
Jak to dzieci?
<laughs> Jak to dzieci. Mądrzejsze prawdopodobnie już od babci i od dziadka. W każdym razie o wiele sprawniej obsługująca wszystkie, wszelką elektronikę. Ja piszę jednym palcem z zastanowieniem, ona wszystkimi dziesięcioma niemalże. Jak się coś popsuje, to wie, jak to naprawić.
Mhm.
Te dzieci są nie, nie, niesamowite. One się rodzą z jakimś chipem <laughs> dodatkowym prawdopodobnie w okolicach mózgu, ale są, są, są naprawdę tak, tak błyskawicznie reagujące na, na, wszelk, na, na wszystko, co się dzieje dookoła, z własnym komentarzem już.
To prawda. Wiem to po swoich dzieciach.
Mało tego, z, takim, z taką sztuką i, i, i umiejętnością odniesienia się jeszcze do czegoś. Ja przecież wychowałem się na zabawkach, które się składały, wie pan, albo z, z żołędzi i zapałek, albo z ciągniętej na sznurku armatki drewnianej. <laughs> Natomiast te dzieci posługują się w świecie e, tych wszelkich wydmuszek komputerowych, no ale w każdym razie w świecie komputera w sposób biegły. To jest niewiarygodne.
Mhm. No te dzieci też wyrastają, przynajmniej moje, i podejrzewam, że miliony dzieci wyrastają słuchając pańskiego głosu. Moi synowie nie, nieustannie pańska opowieść i pański audiobook im towarzyszy. Bardzo serdecznie panu dziękuję za tę wizytę. Zachęcam państwa do, do czytania tej książki. Zresztą pewnie nie muszę nawet zachęcać. Piotr Fronczewski w rozmowie z Marcinem Mastalerzem. Ja Fronczewski, a Piotr Fronczewski był dziś gościem studia Poranka Dwójki. Bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję. Było bardzo miło.
Mnie również.